Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Cities Skylines, okej. A także wracamy do swojego poprzedniego stanu, bardzo się śmialiście z tego, no nieładnie, no czemu to jest takie? No to sobie ładna taka dzielniczka jest, proszę bardzo, <laughs> z zakupami, co mogą e, e, ludzie jechać, żeby sobie kupić coś, na przykład, o, chcę sobie kupić pączka i, i przy okazji jakąś tam kurtkę. No to jadą tu i sobie kupują, no, znaczy, no tu, a czemu elektrownia to węglowa? Aha, bo gdzieś tu była, dobra, mniejsza. Okej, a tu coś się buduje, także jest spoko. E, ogólnie sobie myślę, aha, no jest super, znowu nie zmieniłem sterowania, czekajcie, może uda mi się zrobić teraz opcję. E, sterowanie, da się tu zrobić sterowanie, ustawić? Chyba nie, da się, da się. Zmniejsz poziom wzniesienia, zmniejszymy to na klawisz numeryczny osiem i pięć. Dobra, gdyż y, jak wiecie lub nie wiecie, pod page down mm, mam nagrywanie. Dlatego kiedyś mi się udało zrobić kilka plików wideo z jednego, przez to, że tutaj w tym miejscu podnosiłem i opuszczałem. Dobra. Skontrolujmy, jak wygląda nasze miasto pod względem prądu. Wszędzie tu prąd dostarczają, tu ktoś umarł, ale nieważne. O, tam też ktoś umarł. Okej, spoko. Prąd jest dostarczany. Woda, woda też wszędzie. Wysypisko śmieci. O, tu nie jest odprowadzane, nie są odprowadzane śmieci, ale to chyba nie jest tak tragicznie, bo tam na razie się nic nie, nic nie ma, nie, nie tego, nic tam nie narzekają. Okej, zobaczmy szkołę. Aha, tak, więc tu na rynku łazarskim nie ma szkoły. A to jest księgowość, to jest niepotrzebna chyba szkoła, chyba że tu jakieś tam walory tego miejsca mogę wzbogacić dzięki temu. Budynek spłonął, super. Dobra, ale tu w zasadzie wszędzie jest, oprócz tutaj tego miejsca, no to mogą zawsze dojechać. Dobra, zadowolenie mieszkańców, zadowolenie w rejonach handlowych, trochę mało, ale nieważne. Opieka medyczna na dobrym poziomie, usługi, usługi pogrzebowe, a też poziomy, o tu można zobaczyć poziomy naszych budynków. A, budynków mieszkalnych, burzynków. Nie no, chyba są dobre na miarę poziomy, nie? To są, tu są chyba największe. Najlepsze z najlepszych, tam bla bla, prawie ten. Okej, jest, jest git, jest tu git. E, wiatr, no dobra, wiatr nie potrzebujemy. Natężenie ruchu i zobaczmy gdzie... No, tu jest duże natężenie ruchu. I tu nie ma prądu, zarąbiście, przed chwilą miał być prąd. Miał być prąd. Dobra, tu macie, możecie jakąś elektrownię zastosować. Tu jest elektrownia, ale... Ale granice... Dobra, to jest okej. W takim razie musimy to połączyć z tym. I powinien kryzys zostać zażegnany. Dobra, jest zażegnany i jest. Okej, zobaczmy tak, nie elektryczność, tylko zatłoczenie ruchu. Tak, tu jest duże. Także może mi się uda to podnieść do poziomu... Czekajcie, gdzie? Aha, tutaj było upgrade'owanie. Ale usunę sobie budynki, niedobrze. Czy to może mi się uda po prostu tu powiększyć i tam będzie najwyżej zwężenie, no trudno. Nie da się tak jakoś to, to tak globalnie zrobić, powiększyć, tylko muszę po kolei. O, ślicznie, dobra, tak chcę właśnie zrobić.
No, tu będzie taki ruch, tu będzie taki ruch, to coś zburzę, no niestety. Chyba tu nie, nie uda mi się zrobić. Tu światła nie ma, tak? Są światła. No dlaczego to są światła? Dobra, ja przecież je mogę wyłączyć. Światła, turn off. Bardzo dziękuję. Wszystko C. Teraz się tu ludzie będą tłoczyć. A, bo tu tak przejeżdżają śmiesznie. A, i tu się tłoczą, tu się tłoczą i tu nie wyrabiają. No też właśnie, muszę im zrobić. To w takim razie dobrze, że kupiłem sobie, znaczy kupiłem, zmieniłem sobie klawisze. Dzięki temu, to teraz uwaga, będzie, będzie majstersztyk zabudowy normalnie. Dobra, to usuniemy. Mm, I zrobimy sobie taką tu pętelkę. E, dobra, inaczej to. Tak, tu na raz, tu na raz, kurde, nie tak. Okej, coś takiego będzie. I teraz, no wiem, że trochę to śmiesznie wygląda, ale, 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 ale tu są niestety te yy, kable, także dobra, okej, fajnie, jak chcę to zaraz zwiększyć. Jest zajęte, tak, zajęte, czekajcie, ja mogę to jakoś... Ja wiem, że to jest za... Mm, dobra. Inaczej, to, to wyburzmy w ogóle, wypieprzy w, w diabły. Nie wiem, czemu tu ktoś jeździ, w ogóle to jest pusto, no ale dobra, spoko. <laughs> Jak lubią, to niech jeżdżą. Dobra, mm, także ciśniemy jeszcze raz z tym. Podniesiemy do góry. Miejsce jest zajęte, ale zbyt strome zbocze. Dobra, tu. No dalej, czemu to się tak gównianie robi? No nie, no będę musiał usunąć ten, ten, ten tutaj, te gówna, no. Co za shit. A czekajcie, tu dam radę. No i miejsce jest zajęte. No dobra, ale ja chcę... Aha, zajebiście. Ale w sumie... Nie, tylko to jest bez sensu. Yy, nie, deletem się tego nie da zrobić. Yy, chyba, że mi się uda po prostu zrobić teraz tu wyżej, nie tu. Dobra, to, to jest dziwne. Okej, halo ludzie, tu już nie, tu już nie ma przejazdu. Aha, tylko tu nie ma tego, dobra, też. Yy, nie, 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 to w ogóle zjedź tu. No, tylko czemu ten filar się robi... Okej, czy jakbym gdzieś tak jakoś po krzywiźnie zrobił? Nie da rady. A tak? Też nie? Gdzieś tu, o. Nie da rady? Dobra. No, o, dobra, mamy to, mamy to! Panie, panowie, mamy to, dobra. Yy, o, aha, bo zrobiłem... Ej, to jest dobre! I teraz tu podziemny. Będę musiał to wyburzyć też budynki. Dobra, to trochę za ten dałem. Yy, ale to nic nie szkodzi, bo tu...
Dobra, coś wysiądzie, ale zbyt strome zbocze. O, mamy tunel, yeah! Dobra, nie wiem, czy taki, tak bardzo to był głupi pomysł, ale się przekonamy w przyszłości. Dobra, te, teraz najważniejsze, że takie fajne, po prostu ładnie wygląda. Fajnie by mieć tunel w mieście, także mam tunel w mieście. Jestem ciekawy, czy to się czasem kiedyś nie zapadnie, ale dobra. Tu same były dobre rzeczy, ale no trudno, zburzyłem to zburzyłem. Aha, no i tak, jest teraz pół miasta odcięte od prądu. Burmistrz FooRmaN się nie popisał. No nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. Damy radę to naprawić jakoś. Czekajcie, tu da radę? Tu da radę, jasne. No to proszę bardzo, macie już prąd, trochę takie dziwne rzeczy tu zrobiłem, ale, ale macie prąd, to się cieszcie. Dobra, jak, jak wygląda teraz tu ruch? E, dobra, to trochę się rozładował, a za to tu jest duży. I na tym, tym, na tym, na tym tutaj. Ej! Aha, dobra, muszę wjechać. Okej, nic nieważne. Ale to dobrze, że ludzie chcą cisnąć do mojego miasta i tu ciągle są duże ruchy, tylko że... Aha, to jest takie gówno, gówno, gówno połączenie, tak to można chyba nazwać dobrze. Czekajcie, są tu w ogóle jakieś światła, bo tak trochę dziwnie mi tu stoją. Chyba nie, bo tu usuwałem światła wszystkie z tego, co mi się ko- kojarzy. Original true, traffic lights false, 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 dobrze, jest okej. Tu nie ma żadnych świateł. Tylko tu się kurde rwą. No trudno, dobra, tu sobie będą jeździć, tu jest wszystko spoko. Małe miasto nocą, super. Szkoda, że nie można wyłączyć, bo kurde naprawdę jak tu się chce budować wieczorem, znaczy w nocy, to nic nie widać strasznie. Ja nie wiem, co mam teraz budować. Dobra, ile zarabiam? dwa tysiące, dwadzieścia osiem tysięcy zarabiam, dobrze, to, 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 to mnie cieszy. A, a, a przydałoby się więcej. I znowu nie ma prądu, oczywiście, no bo kurde, tu coś by... Tu w ogóle nie wiem, czemu nie ma strefy. Chyba dlatego, że tu nie ma miesz-, nie, są mieszkańcy. Czemu, czemu tu się nie budujecie? E, nie funkcjonuje. Brak wystarczej... O, coś tu się buduje, patrzcie, powiedziałem, czemu tu się nie budujecie i od razu się budują. Dobra, przepraszamy, burmistrzu, już się budujemy. Dobra. Mm, mm, nie trafiłem. Błąd mój był, ale teraz tra-, czemu to usunąłem? To się nie miało usuwać. No ale dobra, mniejsza. Jak się usunęło, to już trudno. Dobra, pomyślmy teraz, co tu... O, ale tu jest zagęszczenie jeszcze. Mm. Tu jest duże, bo tu, ja, je, bo tu jeżdżają. Na tego teraz nie dam rady upgrade'ować, także... Także dupa troszeczkę. Chyba że zrobimy coś takiego. W ogóle mam pięćdziesiąt osiem tysięcy ludzi. Trochę mało. Myślałem, że będę miał więcej. Aha, ale tylko tu... Super, dobra. Czy co to było bez sensu? Dobra, wracajcie do starych swoich e, rzeczy. Ale ładnie zjechali. Dobra. E, e, um... Miałem jakiś plan, tak? Ale zapomniałem go jak zwykle. Zajebisty foorman. Aha, trzeba tu było prąd zrobić. E, bo tu prądu nie ma. Elektrownia atomowa, bardzo ładnie.
Budynek musi być umieszczony przy drodze. A w takim razie zróbmy może elektrownię tutaj. Skoro tu jest jedna elektrownia, to czemu nie mogłaby być druga? I tu powinniście mieć już wystarczającą ilość prądu. Tylko że tu nie ma wody. A, a to musi ochładzać te wszystkie jądra, bo to w końcu yy, jest yy, elektrownia jądrowa, haha, atomowa, czyli no, no dobra, no rozszczepuję jądra, o. Funkcjonuje normalnie i tu problemów już nie ma, tak? Pożar. Niedobrze, że pożar, ale policja, ten, straż tu jest, jest. Tu można przenieść, ale nie chcę tego na razie przenosić. I tak, zobaczmy, czy możemy jakieś wykupić posiadłości. Nie można. Tu jest trochę tych posiadłości. Ciekawe, czy może będziemy mogli wszystko przejąć, czy też tylko nie wszystko. <laughs> Czy, czy też tylko nie wszystko. A, okej. Przydałoby się w ogóle znowu zbudować... Aha, nie ma pieniędzy. No to cudnie, no ja lubię, jak nie ma pieniędzy. Naprawdę, bez kitu. Dobra, rozwijmy trochę znowu może... E, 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 tą. Nie, nie chcę tego upgrade'ować, to po prostu postawić. E, strefę leśniczą. Strefa leśnicza jest zawsze cool. Dobra, tu będzie taki punkt. O, i sobie będą tak tu stać, kurde, liście. Dobra, teraz, znaczy liście, no leśniczy, holo, holo, holo. O tym powiedziałem, nie liście. Dobra, możemy sobie teraz tutaj zrobić yy, przemysłówkę. Jak zawsze. Oczywiście trzeba najpierw tutaj ładnie tak obrobić, żeby, żeby tu można było przeciągnąć tak fajniutko. O, proszę bardzo. Prawie fajniutko mi się udało to zrobić. Dobra, tu. O, jak ładnie, o, jak ładnie, o, jak ładnie. O to chodziło. Dobra, tu jest ślicznie, tu jest ślicznie, tu jest ślicznie, tu jest ślicznie. Mm, jeszcze tu musi być ślicznie. Tu jest ślicznie, tu jest ślicznie i tu też. Dobra, wszystko C, wszystko gra, ale nie ma tu jeszcze wody, tak? No to zmieniamy tą postać rzeczy i proszę bardzo, macie wodę, więc się budujcie tutaj. I mam nadzieję, że to będzie dobre, jak się to wybudujecie. Dobra, w takim razie, bo tu widzę, mam duży problem jeszcze z pożarami. Dajmy im tu remizę. Dobra, tu będzie remiza, to powinna dojeżdżać. Ej, bo to w ogóle nie było żadnej remizy? Posterunek policji, jaki jestem zjebany. Ach, dobra, never mind. Aha, bo tu nie ma tego, dobra, super. Tam nie było... Yy... Tam po prostu nie było... Dobra, tu dajmy jeszcze raz straż. Yy, tu nie ma wywozu śm... Nie, przestępczość. Aha, czyli to już powinno załatwić sprawę. Okej, tu policja powinna przyjeżdżać. To jakieś kurde... E, ludzie wywożą ten, nie wiem, węgiel. Tu w tych kontenerach jest węgiel i ludzie ten węgiel wynoszą. Ale zarąbiście światło widać. Mogę to kliknąć? Nie mogę, bo to od razu najeżdża. Tu jakie fury mają bogactwo? Samochód sportowy, Albert H... H... Co? Mamy, załóżmy Matuszyk. Dobra, tu jedzie policja i tu już jest dobre przestępstwo. Już, już nie ma, nie ma ludzi, to przestępują. <laughs> Dobra, powiedzmy, że o to mi chodziło. E, halo, czemu? Dobra, coś się gra ścięła, ale już jest spoko. Tu nie ma prądu, dlaczego tu nie ma prądu? W ogóle gdzie jeszcze nie ma prądu? Wszędzie jest prąd, dobra.
Jest w takim razie fajnie, jak tu nie ma, jak jest prąd wszędzie. Tutaj, tutaj nie ma prądu. Czemu tu nie ma prądu? No przecież tu wiatr wieje. Macie wszystko. Na elektrownię jądrową mnie znowu nie stać. A węglowa jest taka średnia do utrzymania, ale nic chyba nie zaszkodzi, jak ją postawię. Ale nie, zaraz, ja mogę przecież naftową postawić już tutaj. Halo, bo tu wydobywam naftę. Tu się ludzie smucą, ale się nie smućcie, bo możecie dzięki temu robić. Dobra, naftową jeszcze trzeba aktywować, bo naftowa jest gdzieś tutaj. Tu jest naftowa. Yy, naftowa, pracuj. Teraz możesz, to jest ok. A jak tam zadowolenie ludzi? Ludzi mi nie rośnie, bo ja nie, nie, nie buduję tutaj już stref mieszkaniowych na razie. A, a przydałoby się to zmienić w sumie. Tak, przydałoby się to zmienić, tylko gdzie ja mogę takie ładne strefy budowlane, budynek płonie. E, macie tu straż? Powinniście mieć. Macie straż, no to o co wam chodzi? Brak funduszy, wiem, że brak funduszy. Yy, dobra. Tu nie ma prądu? Co macie problem z tym prądem? Metropolia, brawo! Mogę zrobić lotnisko. I w sumie? I w sumie może zrobię lotnisko. Zobaczmy na samoloty. Aha, oczywiście mnie nie stać. sto pięćdziesiąt tysięcy, mam sto trzydzieści siedem. A czemu tu nie ma prądu? Mnie to zastanawia, bo... Tu jest prąd, tu jest. Tu macie tyle elektrowni i tu kurwa nie macie prądu, ziomeczki. Powiedzcie mi tylko dlaczego. Brak wystarczającej ilości prądu. Tutaj się znajduje. Przecież tu prąd jest na... wciul. Przecież ja mam dwa razy więcej produkuję prądu niż potrzebuję. Nie wiem, czy wymagacie ode mnie jakichś większych, kurde. Czekajcie, może tu nawet sobie zburzę to. Bo tu mi to nie jest wcale potrzebne. Mm. Where is it? Where is it, my friend? Tu jest, tu jest. Dobra. Wiem, że teraz nie macie prądu. Teraz nie powinniście mieć prądu, bo mam odciąłem go. Okej, teraz wam dodałem prąd. Tu są jakieś jeszcze zawirowania wieczne? Nie ma. Dobra, postawię to tu, to tu. To trzeba oczywiście połączyć. O, i tu prąd będzie chodził. Teraz powinniście mieć więcej prądu. Fermy, kurde, wiatraków. Tu są takie, że sobie... Może tu rozbuduję właśnie. Tu chyba trochę porozbudowuję e, miasteczko w tej okolicy, żeby tu sobie było, było takie tak dużo mieszkańców. I to wcale nie jest głupi pomysł. Dobra, tylko teraz trzeba przemyśleć to <clears throat> w miarę sensownie. Jakby to mogło wyglądać. Eee, a może sobie zaeksperymentuję, zrobię takie elipsoidalne. Eee, nie, to jest bez sensu. Czekaj, tak. I o. Taka elips, takie U F O tu będzie. Cieka-, ciekawe, jak to będzie wyglądało i jak to się nie sprawowało w praktyce.
To już zbyt mała odległość. Od czego? Aha, od tego. Super. O, o, nie, nie, nie. Tak się raz, ale nie chcę tak to spierdolić. Dobra, coś takiego i tu. No, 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 miejsce już zajęte. Przez co? Aha, tu. Za duży skręt. A jakbym zrobił coś takiego, tu. I tu. Dobra, może śmieszne, ale może też skuteczne. Dobra, stwórzmy to może tutaj, to takie drogi. I w sumie chujowe, macie rację, ale, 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 wiecie, to się może później okazać, że ej, jednak to był dobry pomysł, jednak tu pomyślałem. Wątpię, że tak będzie, też, też tak wątpię, też to wątpicie, wiem, ale, ale, ale po prostu no zobaczmy, może będzie dobrze. Może będzie to ładnie wyglądało i to, i to bez, bez ściemy. W ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle. Tu gdzieś bym sobie może zrobił strefę handlowe, jako że mieszkańcy bardzo ich potrzebują i nie wiem, czy to nie zrobić z tego kwadraciku, bo jest duży. Bo jest duży, dobra, i to może być ładne nawet. Dobra, gra, startuj. Yy, nie wiem, czy tu równolegle, równolegle robić po coś podobnego, no spróbuję. Aczkolwiek zobaczymy, jak to się w ogóle przyjmie. Jeśli chodzi o śliczność tego miejsca. Dobra, tak. I nie tu. No dobra. Powiedzmy, że to jest ładnie. No, no mówiłem, wiem, że nie jest, ale no powiedzmy, no to, to wiecie, zawsze, zawsze możecie mi wpisać w komentarzu, mimo że... Co ja tu robię? Nie to, nie te strefy, większe strefy. Nie mogę zmieniać, muszę... Zawsze mi wpiszcie w komentarzu, że ładnie, no bo ja wiecie, wtedy czuję, że a, jednak coś dobrze zrobiłem, a nie jak całe życie, kurde, chujowo. Hmm, to dacie mi taką pe- fałszywą pewność siebie, ale lepsza taka niż żadna chyba. Bo, a, a, potem, a potem zaskoczę wszystkich, Jezu, on taki był pewny siebie i, i to mu pomogło. <laughs> Na pewno tak będzie. Dobra, jedziemy dalej. Tu nie ma wody, jasne, że nie ma wody, bo wam nie dodałem, haha. Czekajcie, zrobić tak, żeby jak najmniej róż wybudować. Ojej. Nawet można to zrobić coś w tym stylu. To miejsce zajęte, no fajnie. I w tym stylu, tylko że tak, tu na tej małej przestrzeni nie będzie wody. Dobra, jeszcze raz to samo w tym. A czemu to się... Czemu to nagle awansowało? O, to nawet jest wszystko. Czy, mnie ciekawi, czemu te budynki awansują, no ale mniejsza. E, dajmy tu szkoły, bo tu szkoły będą potrze- bo tu w ogóle nie ma szkół, dlatego tak samo to się e, wszystko wszędzie. Dobra, jedną szkołę damy tutaj. Drugą szkołę damy tutaj. I czwarta się nigdzie nie zmieści. W takim razie, jak się nigdzie nie mieści, to trzeba się trochę popieścić i się zmieści. Dobra, kosztem mieszkańców.
Kosztem mieszkańców. Dobra. Ludzie się cieszą, bo wyjebaliśmy naj, naj, najgorszych sąsiadów. I tu jest dużo brudu. Tu jest dużo brudu, dlatego zróbmy tu jeszcze postawmy. Zróbmy tu jeszcze postawmy. A wysypisko śmieci, które może znajdować się gdzieś... Aha, bo to coś się buduje. To coś jest tu w ogóle. Pumping is our business. No chyba kurwa nie. Dobra, tu coś... O, tu jest, tu jest miło. Tu będzie wysypisko śmieci i spalarnie. Dobra, także zróbmy wysypisko. I spalarnia się tu zmieści. I tu się zmieści, brawo. Ja może nawet tu damy spalarnię. Brak funduszy, super. Uwielbiam, jak jest brak funduszy. Każdy... Tu nie ma wody. No właśnie, bo tu nie dodałem wody. Ale ludzie mi zaczynają... Co, ludzie uciekali? Dlaczego? Halo, przecież ja myślałem, że się cieszycie. Ludzieki. Aha, dlatego, że chcemy prądu. Co, macie problem z prądem? Przecież wszystko jest cacy. Panie, panowie. To tylko na śmieci narzekać. No ale to się... I ścieki, ścieki właśnie. Ścieki to widziałem, że gdzieś tu niedługo oczyszczalnie w takim razie są potrzebne. Yy, ścieków i dajmy je tutaj. No niech się ludzie burzą. Mam to w dupie. Dobra. Brak funduszy, cholera. Tak trochę śmieszne zarządzanie w moim stylu, bo widzę, że tu brak funduszy, ale on tak musi być, przykro mi. Dobra, jak tam się sytuacja klaruje? Ciągle ścieki. Ej, czemu tu ludzie umierają? W centrum multimediów, super, ludzie umierają w centrum tego. Multi... Aha, bo to nie ma szpitali też. Uj, brak... hajsu brakuje. No jest zabawnie. Dobra, kochani, w takim razie w tym odcinku to by było na tyle. Zrobiliśmy lekką rozbudowę Królestwa Naftowego. Tu zrobiliśmy rozjazd, zobaczymy, czy to w ogóle coś dało. Hmm, powiem szczerze, że mało. Ale lepiej to niż nic, prawda? Dobra, także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, strzałeczka.